Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj ze specjalną dedykacją dla pani Bożenki ze stolika numer 7, od pana Władka ze stolika numer 4. Prezentacja kompletu kart Top Master edycji Champions League 2013-2014. A tak poważnie, prosiliście mnie o to w PW, więc chciałem Wam pokazać komplet. Chciałem go zeskanować i wrzucić film ze skanowanymi z kartami, ale stwierdziłem, że później będziecie mówili, że coś kombinuję, więc pokazuję. A więc tak, pierwsza karta Top Master to jest Robin van Persie. Mam może dwie, może trzy te karty. Karta ogólnie trafiała mi się, nie mogę powiedzieć, że to jest karta jakaś taka, która była trudną kartą do zdobycia, natomiast nie mogę też powiedzieć, że Robin van Persie na karcie Top Master trafia się jakoś tam szczególnie często. Kolejna karta to jest karta z topką Riberiego. Pamiętam, miałem taki przypadek, że miałem przez dłuższy okres czasu jedną kartę Top Master z Riberim. Później było coś takiego, że zaczęliśmy otwierać bodajże kulę i w dwóch czy trzech kulach z rzędu trafił się właśnie ten zawodnik na tej karcie. Także też nie mogę powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo rzadka karta, ale były z nim pewne problemy. Lahm. Philipp Lahm. Moim zdaniem jedna z częściej trafialnych kart Top Master. Fajna, solidna karta. Super. Silva. Silva trafiłem na początku. Silvę mam w dwóch egzemplarzach i od tego czasu nic się nie dzieje. Także tak jak Silva się szybko zaczął pojawiać, tak szybko przestał się pojawiać w moich unboxingach. No nie wiem, karta średnia do trafienia. Yaya Touré. No tutaj było tak, że przez pewien okres czasu, nie wiem czy pamiętacie, w ogóle nie miałem kontaktu z tym zawodnikiem, z tego względu, że no nie mogłem go trafić. Zaczęły się przesyłki, zaczęły się unboxingi tych przesyłek i tam zaczęliśmy trafiać te karty, po prostu mi je przysyłaliście. Stało się też tak, że w jednym z ostatnich boksów też trafiliśmy Yaya Touré, ale stało się też tak, że z najmniej spotykanej przeze mnie karty stała się to karta najbardziej popularna w mojej kolekcji, jeżeli chodzi o Top Mastery. Neymar. Neymarów mam dwóch. Szkoda, bo liczyłem, że trafię ich więcej. Neymara trafiłem na początku w saszetkach z Bravo Sport. Później drugiego Neymara dostałem gdzieś w którejś przesyłce. I to jest w zasadzie cała moja historia spotkań z Neymarem. Ronaldo. Ronaldo występuje u mnie w 5 lub 6 sztukach. Ronaldo jest średnią kartą do zdobycia, powiem tak. Ostatnio go trafiłem, więc jestem szczęśliwy, przeszczęśliwy.
Fajnie, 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 chociaż no wiadomo, że takiego zawodnika chciałoby się więcej, więcej, więcej i więcej. Messi. Messi pojawił się też na początku u mnie w saszetkach z Bravo, później tam chyba trafiłem go jeszcze dwa razy. Raz ostatnio w jakiejś takiej saszetce, którą otworzyłem chyba do mix unboxingu, o ile dobrze pamiętam. Dobra, solidna karta, jak najbardziej ten zawodnik zasługuje na tą kartę, także super, super, super. I Robert Lewandowski. Tutaj mam akurat tego Lewandowskiego, którego dostałem ostatnio w którejś z przesyłek, natomiast mam lewego jeszcze chyba na jednej karcie, bądź na dwóch, nie pamiętam dokładnie. Moim zdaniem Lewandowski jest trudną kartą do zdobycia, do trafienia. Co ciekawe, też pojawił się na początku mnie, czyli w momencie unboxingów saszetek z Bravo Sport. Później tego zawodnika już raczej nie trafiałem, a przynajmniej nie pamiętam, żebym trafiał. Także tak to wygląda, tak wygląda dziewiątka kart Top Master z tegorocznej edycji. To jest komplet, mam nadzieję, to znaczy wydaje mi się, że żadna topka, nawet jeżeli wyjdzie wersja update, już nie dojdzie. Także tak to wygląda. Miałem jeszcze tam, prosiliście mnie, żebym podjął się ocenie, kto zasługuje, kto nie zasługuje na tą topkę. Moim zdaniem wszyscy ci zawodnicy jak najbardziej zasługują na bycie na kartach Top Master. Oczywiście jedni bardziej, inni mniej, ale no nie można być jakimś takim tam, no nie można tego oceniać za Panini. Panini tak, a nie inaczej wybrało, także tak to wygląda. Dziękuję za oglądanie tej prezentacji Top Masterów. Zapraszam na kolejne, gdzie między innymi przeanalizujemy loga klubów. Zobaczymy, co się trafiało nam najczęściej, co rzadziej. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam Was, Szalony Kolekcjoner, cześć.